Cześć, tu Orzeszek. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić rybkę z modeliny. Do wykonania jej potrzebne nam będą nóż, słomka, takie urządzenie, zielona modelina, biała modelina, czarna modelina i pomarańczowa modelina. Najpierw bierzemy zieloną modelinę i robimy kulkę. Potem rozpłaszczamy i formujemy kropelkę. Teraz na tej połowie robimy kółeczka. Tak to ma wyglądać. Następnie bierzemy pomarańczowy i robimy z niego dwie kropelki. Rozpłaszczamy je i przyklejamy na tyle rybki. Jeśli chcecie, możecie wydłużyć ogon rybki. Teraz z pomarańczowej modeliny formujemy trójkąt. Rozpłaszczamy go i przyczepiamy do rybki. Jeżeli chcecie, możecie zrobić tak samo jak z ogonem. Teraz to powtarzamy i robimy drugą płetwę.
Teraz bierzemy białą modelinę i robimy kuleczkę na oko. Rozpłaszczamy ją i przyczepiamy. Teraz robimy czarną kuleczkę. Rozpłaszczamy ją i przyczepiamy na miejsce źrenicy. Teraz na płetwach robimy jakie chcemy szlaczki. Ja zrobiłam takie. Teraz robimy uśmiech i nasza rybka będzie gotowa. Teraz należy, należy ją utwardzić. Jeśli Wam się podobało, subskrybujcie i łapki w górę. Pa!